Pana Antoniego Janika, kierownika Urzędu Rejonowego, pana podinspektora Jana Kusiaka, komendanta rejonowego Policji oraz pana Jana Koziołka, burmistrza miasta Wolsztyn.
Jednostka stacjonująca w Wolsztynie nosi teraz nazwę Ratowniczo-Gaśniczej. Aby Państwa uczulić na ostrożne obchodzenie się z ogniem i przestrzeganie przepisów przeciwpożarowych informujemy, że od początku tego roku w rejonie wybuchło sto trzydzieści sześć pożarów, a w samym miesiącu lipcu do dnia dzisiejszego aż dziewiętnaście.
Rozkaz zostanie numer jeden Komendanta Rejonowego Państwowej Straży Pożarnej w Wolsztynie z dnia pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego w sprawie mianowania na stanowiska w Komendzie Rejonowej Państwowej Straży Pożarnej. Proszę. Na podstawie artykułu trzydzieści dwa punkt trzy ustawy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o Państwowej Straży Pożarnej mianuję z dniem pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku na stanowisko oficera referatu kontrolno-rozpoznawczego kapitana y, inżynier Wyrzykowska Wanda, kapitan inżynier Gałkowski Janusz.
Przez nieuwagę i lekkomyślność można stracić dorobek całego życia.
Na stanowisko referatu liniowego starszy aspirant Wrzesień Jerzy, kwatermistrzowsko-finansowy aspirant Roszak Zdzisław Stefan. Na stanowisko technika referatu administracyjno-szkoleniowy sekcyjny Juszkiewicz Danuta i Mieczysław i starszy strażak Stolarski Tomasz. Rozkaz wchodzi w życie z dniem podpownika. Starszy ogniomistrz Krzysztof Śmiałek. Na stanowisko operatora sprzętu specjalnego
Obowiązków strażaka
Świadom podejmowanych obowiązków strażaka
uroczyście ślubuję
uroczyście ślubuję
wszelkiego mienia,
i wszelkiego mienia,
nawet z narażeniem życia,
nawet z narażeniem, oraz wykonywać polecenia przełożonych.
Ślubuję.